Witamy Was na Hallera cztery, Sportowe Centrum Grudziądza. To właśnie tutaj najwięcej osób z Grudziądza i z okolicy pojawia się podczas sezonu na meczach, aby wspierać swoją ukochaną drużynę G K M Grudziądz. Wchodzimy teraz do szatni gospodarzy. Tutaj przebierają się zawodnicy, jak i mechanicy przed meczami i treningami. A oczywiście wzorem szatni piłkarskich każdy zawodnik ma swoje stanowisko ze zdjęciem. Teraz wchodzimy do kolejnego pomieszczenia, którym jest sala konferencyjna. W sali konferencyjnej odbywają się konferencje prasowe transmitowane przed meczami na YouTubie, a także inne spotkania, na przykład spotkania Rady Nadzorczej. Znajdujemy się w korytarzu, w którym mamy tutaj ściankę legendarnego Tomasza Golloba, a także sprzed kilku lat z derbowych spotkań wspomnienie Krzysztofa Buczkowskiego i Jacka Holdera, a tutaj podpis kolejnej legendy grudziądzkiego żużla, Billy'ego Hemilla, który w zeszłym roku gościł na treningu naszej młodzieży i zostawił po sobie taki znaczący ślad. Idziemy do miejsca, które najczęściej odwiedzają kibice w naszym budynku klubowym, a więc sekretariat. W sekretariacie można kupić bilety, karnety na mecze G K M-u, jak również jest również wystawa gadżetów klubowych. Prowadzona jest tutaj sprzedaż, ale zapraszamy głównie do sklepu kibica w Galerii Grudziądzkiej, gdzie asortyment jest zdecydowanie większy. Znajdujemy się na balkonie z doskonałym widokiem na nasz cały obiekt. To właśnie tutaj umiejscowione jest studio podczas transmisji telewizyjnych. Na wyjściu z drugiego łuku znajduje się sektor kibiców aktywnie dopingujących. To właśnie tutaj w tym miejscu młynowy zagrzewa cały ten sektor i często cały stadion do głośnego dopingu podczas meczów G K M-u. Jesteśmy na stanowisku sędziego zawodów. Jesteśmy przy jego pulpicie, w którym wydaje wszystkie sygnalizacje typu zielone światło czy wykluczenia. A tu obok tak zwany automat do puszczania startów, który ma bardzo, bardzo dużo kombinacji w sobie i po prostu Automatycznie po zapaleniu zielonego światła to automat decyduje, kiedy taśma pójdzie do góry. W rogu pomieszczenia znajdują się również flagi w czterech kolorach i czarna symbolizująca wykluczenie zawodnika. I na przykład wykluczamy zawodnika w kasku żółtym. Dotarliśmy do bardzo ważnego miejsca na naszym stadionie, znajdującego się na ścianie trybuny na wejściu w pierwszy łuk. Jest to mural upamiętniający zasłużonych zawodników G K M-u Grudziądz, którzy niestety przedwcześnie odeszli od nas. Jarosław Skarżyński, Robert Dados, Matej Ferjan, Lee Richardson i Grzegorz Knap. Czy to mniej, czy to więcej lat reprezentowali grudziądzki klub, ale zasłużyli właśnie na taką, taki mural ich upamiętniający. Wykonał ten projekt Piotr Kania, który jest znanym artystą street artowym. Na koniec dwa tysiące siedemnastego roku było to sfinansowane w ramach grudziądzkiego budżetu obywatelskiego z inicjatywy naszych kibiców. Także jeszcze raz możemy podziękować wszystkim mieszkańcom Grudziądza, którzy oddali swój głos, aby taki mural upamiętniający naszych zmarłych żużlowców powstał. Ostatnim punktem naszej wycieczki jest Park Maszyn, czyli centrum wydarzeń, gdzie są zawodnicy, sztaby szkoleniowe i wszystkie osoby związane z klubem uprawnione do przebywania w tym miejscu. Tutaj jest pole ustawień, z którego wypychają mechanicy zawodników na tor. Tutaj są boksy i tak to właśnie wygląda w Grudziądzu.